Dobra, okej, sto trzydzieści, e, tam jest Izak, ten, dobra, sto sześćdziesiąt dwa mamy najbliżej, dobra, no jedyna opcja. Ta strzelba jest automatyczna dwururka, stary, nie wiem, czy to gdzieś widziałem, oprócz Borderlands.
Kurde, mało jedzenia jest, cholera.
Właśnie, rozwalać mu żarcie.
Dobrze.
Dokładnie, żebym nie musiał go bić już później.
<laughs>
No.
Będę wdzięczny, naprawdę.
Aha, bo ty z, z trupów.
A to, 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 to jest bez sensu, to nie ma sensu zabijać. To jest ułatwianie mu roboty.
Znaczy jest... To wygląda tak, że jak zabijemy jakieś te stworki, to one powoli się degradują, że jak to się nazywa.
Aha, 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 dobra, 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 dobra.
I im dłużej leżą, tym mniej dają mu tej energii, natomiast nie do końca jestem...
No, rozumiem, rozumiem. Dobra, czyli, czyli jest sens jednak.
Do dropshipa.
Mamy ocalałego.
Panowie, ciśniemy do dropa, pamiętajcie.
Dobra.
On tu jest gdzieś.
Okej.
Jest, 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 uwaga!
Dobra, gdzie?
Ja zamykam tutaj obok mnie.
Dobra.
Dobra, nie, nie, nie ucieknie już. Ja rozłożę te harpuny. Dobra, chyciło go.
Amplify odpalony, możecie w niego jechać.
Dobra. Ładnie, żeś mu pociągnął z raila.
O, nie ukryjesz się, skarpeczku.
No, no i prosto w ryj kamieniem.
Chwilę, ale to ja się chyba zaraz będę ukrywał, nie ty.
Dobra, nie ma pancerza.
Okej.
Dobra.
Amplify, amplify, go, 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 go. Damage, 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 damage.
Dobra, dobra, mam rakietę. Ładnie zbiera je. Ładuj to, kurwa!
O, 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 o! Ja pierdzielę. Eee. A zaraz tarcza padnie. W sensie ta pułapka. No i już, po niej. Będzie uciekał.
Ze snajpy go tam cisnę.
Dobra, panowie, extraction point, wskakują. Jebut, jeden.
Dobra, jest drugi.
I jebut drugi. Dobra.
A leci coś tu do nas.
Kurde.
Okej, oj, oj, coś, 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 coś rwie. Oj, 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 wam też tak yy, ścina?
Tak, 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 momentami przy większej hali.
E, są, są lagi.
I wszystko płynie.
U mnie też wszystko okej.
No, ja mam stop klatkę.
To nie, to aż tak źle nie ma.
Dobra, wyłączę frapsa na chwilę. Dobra, fraps coś zaczął fikuniać. Dobra, jest okej. Aha.
Ale faktycznie, kurde, M K R, zajebiście, ten amplifier twój, nie?
Super Soldier twój.
Eee, moja rakietnica, to już w ogóle.
Ja mam po trójku teraz, że my jesteśmy niewidzialni, nie? Przez trochę.
Tak, tak, tak.
Nie, to ty jesteś niewidzialny.
Ja tylko?
A nie, a nie wszyscy są w pobliżu?
A może?
Ja mam wrażenie, że
Ja
No tak mi się
jest...
chyba tylko właśnie zawrze to, nie?
wydaje.
Dobra, do dropa.
Dobra.
Ładuję, ładuję, ładuję.
Możesz, kurde.
Ty, Rojo, grasz którym assaultem? Trzecim czy drugim?
E, teraz gram trzecim.
No, to tak a propos jeszcze tego ampli amplifiera, to ten, jak ja amplifuję, to ty możesz trójkę odpalić, to tam ci też chyba
A, masz bonus.
Tak, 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 tak.
obrażenia zwiększa.
Zawsze y, montuję trójkę i to jest wtedy maksymalny rozkurw.
No, no i to jest me, me, naprawdę mega obrażenia dla potwora. Tam, tam potwora.
Ale fajne, to niesamowicie te, mechanicznie, pod kątem mechaniki, tak? Gra jednak stawia na współpracę.
Zdecydowanie.
Podoba mi się to, bardzo fajnie. Dobra, mamy to. Survivorsi,
Idzie, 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 Izak.
Idzie, idzie, idzie.
Gdzie jest?
E, przede mną.
Dobra, to ja już zamykam go w tej.
napierdalać, nie strzelaj do niego, montować się.
Jest na zielono.
Jep.
Ło, jak wdupił.
Amplify, amplify, amplify.
Dobra, dobra.
O, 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 o!
Dobra, koniec amplify'a niestety.
Kuźwa. O się...
Ricky, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz.
A, leżę.
Dobra, wskrzeszę cię. Tylko nie strzelaj, Ricky, nie strzelaj, nie strzelaj, dobra.
Dobra.
Dobra, skupił się na mnie.
Dzięki.
Proszę.
Padłem.
Postaram się to zdziałać.
Wstawaj. No jak on nie wstał, kurde. Wlejcie go, bo on jest low. Bicie go, tylko w niego.
No leję, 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 leję.
Wykorzystuj ten instant heal.
Bicie go, bicie go, bicie go, bicie, on zaraz padnie. Leży, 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 leży.
Dobra, lejcie go, lejcie go.
Jest, jest!
No nie!
Udało się.
Zwycięstwo.
No, cholera jasna.
No.
Izak, co tak milczysz?
<laughs> Skupiony.
No kurde, no ale dostałem w pierdziel. Ja zrąbałem na początku, że kurde się z wami biłem na pierwszym poziomie, to było bez sensu.
Ładnie.
Przez to
Powiem ci, M K R, M, M K R w graniu i w chylaniu widzę, stanowimy bardzo fajną parę.
Zgadzam się.
Sprawdzimy.
Cholera, to już było tak blisko, no już dwóch was leżało w ogóle, ja nie mogę.
Bo ty, Izak, jak wygrasz, to na ostatnią masz te kwasy takie, nie? Taką, taką mgłę choćby.
No coś tak, coś tak. Ja nie wiem nawet co dokładnie. Zależy chyba od mapy też, nie?
Mm.
Aha.
Co ja miałem mówić? Jak ja gram supportem, to mam niewidzialność grupową i mogę do was podbiec i was wskrzesić, tylko nie możecie wtedy strzelać, bo wtedy się odkrywacie i ta niewidka nie działa.
Aha, aha. Dobra, dobra.
Okej, to po prostu nam mów y, morda w kubeł.
Dokładnie, mów, mów dokładnie, kiedy będziesz podnosił i na pewno będziesz to robił wtedy, a ja w ogóle nie będę wiedział.
<laughs>
Wiesz co, Izak,
Ej, czy możemy Izaka ze Skype'a wyrzucić?
możemy go wyciszyć. <laughs> Znaczy to wtedy już cała idea odcinka by tak poszła w chuj, nie?
Nie no wiem, <laughs> żartuję, ale ten potwór słysząc hunterów ma o wiele ułatwioną, ułatwione zadanie.
My musimy kodem jakimś.
Nie.
Izak, Izak, jak, jak będziemy się healować, to zatykaj uszy, pamiętaj.
<laughs> Tak, dokładnie. Nie, po prostu to tłumaczy wszystkie jego sukcesy, z których bądź Boże nie powinien być zadowolony, ale to już jest jego, wiesz, sumienie.
A, no spoko. No to jest tak wallhack, no.
<laughs> Wallhacka. Izak cheatuje, bo słyszy znajomych. Tu.
Taki szyfr taki żeśmy powinni mieć, na przykład pawiany wchodzą na ściany. Czy coś takiego.
No dokładnie, albo jestem tu, idę tam, bronię tego. Ale to nikt by nie wiedział, o co chodzi, tak jak ostatnio w Counter-Strike'u.
Dobra.
Nice. <laughs> Jak ta Daisy na tym spadochronie, tak po prostu tak, taka, taki prosiak, wiesz, kurwa. To mi się od razu z jakimiś komediami wojennymi skojarzyło, wiesz. <laughs>
Yy, tam jakieś ptaki, dobra. Jest niedaleko.
Zadziwiająco niedaleko. Nawet bym powiedział.
Mhm. Szwagier, nie oddalaj się, tak?
Dobra. Uwaga, bo tu jest woda.
Pamiętaj, że ty jesteś z nas chyba najszybszy. A ja z, z, z M K R-em trochę ważymy.
A ja mam dziesięć procent do movement speeda.
A, dobrze. No fajne, fajne są właśnie te perki, które powiedzmy minimalizują te najsłabsze strony danej klasy, nie?
No.
Jest chyba u góry.
Okay.
Nie, to winda też mi się tak wydawało, ale to jednak windy.
Aha.
Panowie, jesteśmy rozjebani po całej mapie, tak być nie może. Albo ja źle patrzę.
A true.
Nie, jesteśmy obok siebie w miarę.
No jesteśmy, jesteśmy.
Aha, no to nie, to jakiś... A, dobra, pingi.
Poza jednym samotnym łowcą, który zawsze jest gdzieś indziej.
No.
Dobra.
Daisy biegnie górą.
Ale już, już do was pędzę.
Dobra, dajesz Daisy. Hej, grałeś w Daisy? <laughs> Nie grałem w Daisy. Dobra.
Tu są ślady.
Mhm.
Słychać go.
No już.
Macie go gdzieś?
No właśnie nie. Ale...
Widzę go! Nie, dupa, to coś małego.
Kurde, weź, bo się przestraszyłem już, ty.
No, zmasakrowane.
Ładnie. O, słyszę, gdzieś, gdzieś tu chodzi.
Tam, gdzie taguję.
Jest, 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 jest.
Dobra, jest.
Tylko nie sięgnę go tą barierą jeszcze.
Nie, nie, nie odpala, nie, nie ma opcji.
Dobra, dobra, panowie, tak jak mówię. Spokojnie, trzymamy się.
Czemu mi się coś z obrazem jakoś tak, tak dziwnie?
Nie, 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 my to chyba wszyscy mają takie, takie kropki w powietrzu.
Przepraszam. Aha.
No.
Tak, to jest mój, yy, moja umiejętność.
No, no to, to nie od obrazu.
Dlatego widzimy go na zielono teraz.
O, zjadło mnie, zjadło mnie!
Kuźwa.
Dobra, pomogę ci, Szwagier, spokojnie.
Ja tu te małe.
Żyjesz, żyjesz, żyjesz.
Próbuję.
Liberator.
Dobra.
Dobra, co za buff? Regenerate. Dobra. Regenera zawsze spoko. Dobra, idziemy, bo Izak jest zlokalizowany, widzę.
Owszem. Staram się jak mogę.
No kurde.
Boję się, że za chwilę z tego powodu mogę umrzeć.
No właśnie, ty to masz jakąś taką, wiesz, chyba prywatną mega chęć zabicia go samemu.
Nie, ja po prostu nie chcę stracić tropu, ja jestem urodzonym łowcą. I właśnie trop mi się urwał.
Dobrze, jesteś... Dobrze, dobrze, dobrze. Jesteś urodzon... urodzonym er pe gowcem, to mi się podoba. Ufam M K R-owi, on, on go chyba wytropi, mimo że to on nie ma klasy pod tropienie.
A gdzie jest pies w ogóle? Aha, za nami leci, dobra.
Znaczy, ja to teraz tak na czuja chodzę, bo straciłem go z oczu i nie wiem, w którą stronę pobiegł.
A ja go widziałem, kurczę.
Daisy leci na dół tutaj.
Przecież. Mhm, dobra.
Do tego, do tej jaskini.
Właśnie, gdzie leci Daisy?
To za nią?
Tak, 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 no
Dobra.
Tak, tak, tak.
ona, ona, ona ma...
A jest tu, tupie gdzieś, coś.
Dobra, tupie, tupie gdzieś. Co za małe gów...
Dobra, dobra, już, już.
Dzięki. Dobra, maksymalny fokus widzę.
No teraz to tak. To jest ważna mapa, nie?
Jeśli, jeśli Izak, no to jest dla ciebie bardzo ważna mapa, to prawda.
No.
Zresztą dla nas również.
Ptaki.
Tu jest uwaga na tego w wodzie.
Dobra. No, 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 jak nas w wodzie dojedzie, to nie ma sensu na niego tracić czasu na razie.
O, zjadło mnie.
O kurde.
No, pomogę ci.
Dobra.
Kurde, no gdzieś tu go cały czas słychać, ale...
Okej.
On jest w tym takim rogu gdzieś. O, dokładnie tam, gdzie ptaki.
Dobra.
No rany, rany. No niezła walka.
O.
Eee. To niedobrze.
Fucking shit. Dobra, spierdalaj do Power Relaya wszyscy.
Dobra. Dobra, jest, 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 jest Izak koło mnie, zamykam go. Czy udało się?
Dobra.
Nie. Kuźwa.
Znaczy, teraz to by, by moglibyśmy do tego relaya dobiec i tam po prostu czekać.
No idę, idę, idę. O kurde, bele. No tyle za mną jest.
Jaki my tu mamy... Jakie my tu mamy pole do walki?
Dobra, dotarłem.
No, takie close quarters, to może by się udać.
No. Trzeba by tu porozkładać te łony. On jest tam z góry gdzieś chyba, nie?
M K R, wiesz co masz robić?
Wiem. Przynajmniej, przynajmniej mam taką nadzieję, że wiem.
Dobra, Daisy otrzymuje wpierdól.
Mamy go.
Dobra, to ja zamykam.
Dobra.
Amplify! Go, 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 go!
Poszło, moje też poszło.
Dobra, chycił go harpun.
Dobra.
Oj, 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 oj.
A.
Dobra, znowu Amplify.
Dobra.
Stracił pancerz.
Ja pierdzielę, co się dzieje?
Ładuj, dlaczego nie mogę ładować?
Aaaa!
The fuck? Wstajesz!
Dobra, dzięki, dzięki.
No kurde, nie zdążyłem.
<laughs> No raczej.
Aaaa!
Rojesz do mnie, do mnie, do mnie, Rojo.
To wziął.
A. Dobra, skupił się na mnie.
Leżę.
Tarcza.
No, wstawaj, pieseł. Kuźwa.
Potrzebowałbym heala.
Amplify.
Chodź, Rojo, chodź, chodź. Kurde, nie, spieprzaj, spieprzaj.
Nie.
A!
Kurwa, jak on wszystkich rozjebał?
<laughs>
W którym momencie? Ja pierdolę.
Dzięki.
Jakieś małe gówno, no.
No
Get the
No kurde, blade.
nie!
fuck, no. A, panowie leżę, a nie będę mówił, no.
No i tyle.
Pozamiatane. M K R się jeszcze broni wie.
Yes.
Ten się w sekundę wpiął na górę.
Last stand.
Naprawdę. Nawet nie wiesz, jak ci, jak ci dopinguje M K R. Ale niestety
No jeszcze tylko minuta dwadzieścia.
Może mu rozłączy internet czy coś. Zawsze jest szansa.
możemy rozłączyć internet.
Jak na bombie w C S-ie przy defuzie.
Ja zadzwonię do Kimpera, żeby zadzwonić do Izaka.
No i mam cię, kurde, w końcu.
Aaaa!
Jak mojego Mateuszka, ty szmato.
Wyłowił.
<laughs>
Ależ się udało, kurde.
Kochani, zapraszam na wielki finał ewoluwowe Grapna Fapnale. W co ewoluuje, w co wyewoluuje Izak tym razem? Zobaczymy. Będziemy się starać, jak zwykle. Bufując naszego skilla, jeśli chodzi o przede wszystkim kooperację, to proszę bardzo, level dziewiąty. Kochani, dziękuję serdecznie za atencję, a wam, kochani współgracze, za udział w tym chorym show. E, dalej, dalej nie mogę się pogodzić z tym, że jestem non-stop śniadaniem, <laughs> obiadem i kolacją dla Izaka.
No teraz będziesz pod wieczorkiem.
Ślicznie. Izak, Friki, Szwagier, M K R. Dziękuję wam ślicznie.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Do następnego.
Do usłyszenia.